Cześć, witajcie. Jestem nad moją piękną z mojej okolicy rzeką, jaką jest Dunajec. Przyjechałem sobie dzisiaj właśnie zobaczyć, co się będzie działo, bo nie ukrywam, że byłem jakiś czas temu spróbować właśnie połowić świnkę, ale niestety miałem tam jakieś brania, natomiast nic nie udało się złowić, żeby wam pokazać, i, i przez to nie wrzucałem żadnego filmu. Później niestety były deszcze, opady deszczu właśnie i poziom Dunajca wzrósł, były też glony, które płynęły właśnie i bardzo przeszkadzały w łowieniu, ponieważ zbierały się na żyłce, na szczytówce przy zwijaniu. No i tak po prostu zeszło, że jakoś nie było okazji. Dzisiaj przyjechałem, poziom wody jest troszkę niższy, ma być tendencja spadkowa. I co? Nie wiem właśnie, jak jest z glonami. Słyszałem, że troszkę mniej ich płynie. Zobaczę, jak to się będzie wszystko właśnie przedstawiać. Jeszcze nie rzucałem, nie, nie gruntowałem tutaj, choć w zasadzie mniej więcej wiem, że tutaj jest około półtorej metra głębokości, może miejscami gdzieś i głębiej. Tam delikatnie zaczyna się wypłycać, później jest tam próg znowu taki. Co, no przyjechałem sobie, spróbuję zanęcić. Mam tutaj już urobioną mieszankę, robaki wsypane, powychodziły troszkę ziemia, glinia, troszkę zanęty, mam tutaj pinkę, mam kukurydzę. No będę próbował w zasadzie na te dwie rzeczy, czyli kukurydza i pinka. Tutaj mam troszkę też wrzuconej kukurydzy, jakieś tam groszki, które mi się jeszcze gdzieś obstały. No i co? Przygotowane, nawilżone. Tutaj troszkę widać, że taki teren iłowaty zaczyna mulić. Znalazłem sobie akurat taką miejscówkę. Wydaje mi się, że tam prąd, siła nurtu no, będzie pewnie na koszyczek jakiś około siedemdziesiąt gram. No zobaczę zaraz. Mam takie kolce, które sobie właśnie sam montowałem do koszyków. One dość dobrze się spisują przy mniejszej gramaturze, nawet pięćdziesiątka koszyczek z tymi kolcami takimi dość, no wydaje mi się, zaczepnymi, fajnymi. Powinno zdać egzamin. No ale zobaczę, będę, będę nęcił z początku około pięciu, pięciu minut. Ściągnę ze dwa, trzy razy, zobaczę, co będzie z tymi glonami, co wam powiedziałem. Czy, czy coś się zbiera. No jeśli się będzie zbierać, no to nie ukrywam, że będę musiał częściej przerzucać, no bo, bo będzie ciężkie łowienie i sygnalizacja brań będzie kiepska i, i później ściąganie tych glonów z żyłki to też będzie masakra. Ale nie przedłużam. E, przyjechałem, e, poranne godziny. Mam nadzieję, że coś uda się połowić, coś wam e, nagrać, e, jakieś fajne rybki ładne. E, także co, zaczynamy. Nie przedłużam. Zapraszam na film. No więc co, zaczynamy. Pierwszy rzut. Próbujemy.
Niedaleko, jakieś może z piętnaście siedemnaście metrów. I zobaczymy, co się, co się będzie działo. O, widzę, że nurt dość spory tam jest. No ale zobaczymy, co to się będzie działo. Troszkę przygięło wędeczkę, ale miejmy nadzieję, że będzie można spokojnie sobie łowić. Jak nie, no to zmienię na większy troszkę koszyk. Jakieś przygięcie, nie wiem, czy dobrze tam będzie widać szczytówkę. Coś tam przygina, ale wydaje mi się, że to chyba już coś się zbiera na żyłce. Pogody teraz mamy ładne. Słonecznie, nie jest za gorąco. Takie są przejściowe okresy. Troszkę cieplej, troszkę chłodniej. Jest dość fajnie, wydaje mi się. Woda jest ustabilizowana, także też powinno to mniej więcej sprzyjać. Kwestia tylko wnęcić, żeby dać sygnalizację rybkom, że, że przyjechałem, jestem na miejscu. Niech rybki troszkę tam się zwiedzą. Robaczki, kukurydza może je zachęci do żerowania i do pojawienia się i coś uda się może złapać. Ja sobie muszę przerzucić, bo już widzę, że tam coś, już jakiś glonek. O, już coś, coś zaczyna płynąć. Ale jeszcze nie, nie ma tragedii. W sumie krótko, krótko go trzymałem. Koszyczek. O, zobaczymy. Już jakieś gloniki trzeba delikatnie zbierać na haczyk. Dwa białe i jedna czerwona pinka. Zobaczymy. Koszyczek mam pięćdziesiąt pięć gram plus te moje kolce, które robiłem. Też filmik u mnie na kanale jest, jak go zrobiłem w ten sposób, żeby wyglądał. A tu mam jeszcze jakiegoś klipa, nie wiem co to za klip. Chyba z wędkowania gdzieś na stawie. Nie będę daleko rzucał, bo a w miarę się dość stabilnie utrzymuje. Także szkoda daleko rzucać. No i czekamy. Też z tymi rybkami tutaj jest e, taka sprawa, że one mają jakieś swoje widełki czasowe, tak i na innych też łowiskach, ale tutaj z reguły słyszałem, że w ostatnim czasie gdzieś do południa lubią e, brać. No ale też no, poziom wody się zmienił, e, były jakieś tam wyższe stany, nie wiem jak teraz, bo nie byłem tutaj w ostatnim czasie. Tak jak wam wspomniałem wcześniej, no jednak była duża woda, nie szło za bardzo tutaj znaleźć miejscówki, żeby sobie spokojnie połowić. A też wtedy, co byłem tutaj jakiś czas temu, byłem poniżej. Też rozmawiałem z takim starszym panem, przyjechał sobie na muchę połowić.
I właśnie mi tak zasugerował, tak podpowiedział, że tam, gdzie ja łowiłem, troszkę poniżej, była widziana wydra z młodymi. Także bardzo możliwe, że ona po prostu też przepłoszyła z tamtej miejscówki te świnki, bo w zeszłym roku właśnie mi fajnie w tamtym miejscu brały. Były, akurat żerowały. Natomiast no nie wiem, co tam wpłynęło wtedy, że, że nie była aktywna. Może dzień, ciężko powiedzieć. Słuchajcie, czterdzieści minut minęło. Miałem jakieś jedno branko, ściągnęło robaki, ale glonów może nie ma bardzo dużo, natomiast też są i troszkę przeszkadzają w sygnalizacji brania, bo jeśli glon się zaczepi na żyłce, no to automatycznie no, pokazuje opór i jakiś tam w pierwszej kolejności zaczep, że po prostu napłynęło coś i jest przygięcie szczytówki. No cóż, tu mam cztery robaki, spróbuję może na trzy. Przypon wydłużyłem o jakieś, nie wiem, dwadzieścia, czterdzieści sześć, około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów przypon zrobiłem, także <clears throat> troszkę jest dłuższy. No i nie wiem, na razie nic za bardzo się nie dzieje. Mam nadzieję, że te rybki w końcu najdą. Jeśli nie, to za chwilkę spróbuję coś jeszcze pokombinować innego. Nie wiem jeszcze za bardzo z czym, ale coś spróbuję. Albo troszkę w inne miejsce. Dalej. Albo troszkę wydłużyć, bo tak czekam około pięciu do siedmiu minut i przerzucam. A, jeszcze, jeszcze jest czas, ryba ma czas najść. Jak nie była tutaj znęcona, no to, to trzeba jej chwilkę dać czasu. Mamy rybkę, mamy rybkę, mamy rybkę. Udało się coś zaraz po zarzuceniu. Słuchajcie, jest tutaj. Nie wiem, czy ją widać. Będzie dobrze. Co my tu mamy? Świnka. Czyli naszły. Nie za duża. No, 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 już, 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 już ładnie. Czyli brały, brały. Ojej, świnka. Nie za duża. Dobra, wypuszczę ją, bo szaleje. Około trzydziestu pięciu centymetrów. Czyli jest pierwsza. Zaczynają się pomalutku wkręcać. No, wychodź. Poszła, poszła pięknie. No i dobra.
Miejmy nadzieję, że będzie już coraz lepiej. Także pierwsza, pierwsza jest, fajnie, ok. Zarzucam kolejną, bo jak się wkręciły, to znaczy, że one tam już pomalutku będą. Mamy rybkę. Słuchajcie, udało się. Po długim, ciężkim, godzina czasu minęła od tamtej złowionej ryby. I jest kolejna, ale to powiem wam, ryby brały na kilka razy, a to znowu malutka. Czyli tych dużych nie wiem, nie ma. To znowu malutka. Bardzo, powiem wam, delikatnie biorą. Ciężko jest je trafić. Miałem, przed chwilą też miałem jedno branie, nie udało mi się nagrać. Popatrzcie, też taka malutka. Ale jest na taka około trzydziestu centymetrów świnka. No ale dobra, no coś się zaczyna dziać. Może w końcu się odpalą, bo po tamtej pierwszej, którą złapałem, no niestety siadło. Nie wiem, co zrobiłem nie tak. Czy po prostu odeszły, czy, czy po prostu coś je wystraszyło tam. Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie, no teraz e, miałem dwa brania, które jedna się spięła ryba, e, jedna nie udało mi się nagrać. I tak powiem wam, że teraz dopiero coś się udało. No nic, próbuję dalej. Jeśli coś będzie, no to będę nagrywał. No, miałem branie zaraz po zarzuceniu. No niestety nie udało się zaciąć odpowiednio. Jak te rybki, chyba się, no, popatrzcie, robale wyciągnięte, wymemlane. No nic, próbujemy. Próbujemy dalej. Słuchajcie, no i e, po tych dwóch rybkach są jakieś brania mm, od czasu do czasu. E, ryby są chimeryczne. Nie mogłem wciąć. Dwie ryby po prostu mi nie wcięły się. I co? Zrobiłem, zwiększyłem haczyk. Założyłem większy haczyk. Myślałem, że po prostu to poskutkuje tym, że może będą się wcinać te ryby. No niestety, wtedy nie było brań żadnych. Teraz wróciłem z powrotem do mniejszego haczyka. Przed chwileczką miałem jakieś jedno branie i nie wiem, są bardzo chimeryczne. Po tych dwóch rybach, gdzie między pierwszą a drugą rybą było około godziny przerwy. Było tam jakieś jedno jeszcze zacięcie, gdzie zerwała mi się ryba. Było jeszcze jakieś jedno branie. Natomiast no, później odpłynęły, nie było brań.
Zacząłem kombinować troszkę z przynętą, z, z robakami, z haczykiem. Teraz e, zmieniłem z powrotem na ten mały haczyk. No i pojawiły się jakieś brania. Natomiast no, ryby są bardzo, widać, ostrożne, chimeryczne, odpływają. E, jeśli coś im nie spasuje, e, za jakiś tam czas wracają. Myślałem, że te ryby po prostu się bardziej ustawią w łowisku, tam gdzie, gdzie zarzucam, i będę je mógł trzymać i będą jakieś bardziej systematyczne te, te brania, a to widać tak, że to takie bardzo wszystko szarpane jest. Nie ma tej płynności, tylko takie jakby, można powiedzieć, troszkę z przypadku te ryby. No coś, coś ewidentnie dzisiaj nie, nie za bardzo współpracują ze mną. Ciężko, ciężko się je odławia. No ale mimo to dwie rybki się udało. No tak jak mówię, no tam dwa spady były, ze dwa chyba nie zacięcie, co, co nie zaciąłem, nie wciąłem ryby odpowiednio. Także no coś się działo, natomiast no nie ma tej płynności takiej, żeby po prostu te ryby były bardzo aktywne w żerowaniu i, i żeby je można było płynnie odławiać. Także no zobaczymy. Jeszcze, jeszcze mam zamiar posiedzieć może godzinę, może dwie. Zobaczę, jak będzie rozwój sytuacji. Natomiast na razie no próbuję, próbuję ciągle coś, coś zmieniać. No zobaczymy, czy to coś, coś poskutkuje jeszcze. Może ryby gdzieś właśnie w popołudniowych godzinach się troszkę odpalą lepiej. Eee, bo tak z reguły też bywało, że, że gdzieś w popołudniowych godzinach e, ryby tutaj też lubiały wtedy dopiero odpalać się na tam na godzinę, na dwie godziny. No nic, e, zobaczę, no trzeba po prostu próbować i może się uda strzelić odpowiednio, że ryby będą żerowały. Wiadomo, kto nie, nie próbuje, nie przyjeżdża nad wodę, nie jest z tymi rybami bardziej, no to, no to ciężko jest o jakieś wnioski. No zobaczymy. Mamy rybkę. Znowu jakaś malizna chyba mi się zdaje. Ale znowu po długim i ciężkim. Naprawdę. Bardzo te ryby są chimeryczne. Pokaż się. No już, nie rzucaj się. O, obróć. Oj, rybko. Taka mała też. Jeden rocznik. Jeden rocznik. Znowu coś, ale wszystko takie malizny. Około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów. Plus minus, nawet nie mierzę tego. No bardzo ciężkie te ryby do łowienia. A te większe, nie wiem, czy po prostu są ostrożniejsze, czy ich nie ma tutaj, a tylko małe sobie pływają. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Czyli mały haczyk zdał egzamin. No i pineczki na haczyk.
Mam branie. Jest rybka. Znowu jakaś malizna? Czy zeszło? Zeszło. Ajcie. Tak to właśnie jest z takimi maliznami. Są przez chwilę, zaraz spadają. Mamy kolejną świnkę, udało się ją wciąć, ale to tak w tempo naprawdę, kurczę blade, jakby trafiona w sedno. Bo tak strasznie delikatnie biorą. No też jeden rocznik malizna. No wpływaj. Masakra. Wszystko takie właśnie drobne bierze i dlatego się nie może to wciąć. Ładnie za dolną wargę, ale powiem wam, że ale się mała, a tak się wyrywa taka rybka. I wszystkie są jeden rocznik, powiem wam. Wszystkie jeden rocznik. Odpocznij sobie. Zmęczyłaś. Zmęczyłaś. No, zmykaj. O, poszła. Kiepski. Dlatego tak jest ciężko z nimi, żeby je wciąć, bo są małe rybki, około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów, tak jak i wcześniejsze. No i dlatego taki jest właśnie problem z nimi tutaj. Ale coś się dzieje. Słuchajcie, będę pomału kończył podsumowanie jakieś e, na koniec dzisiejszego łowienia. Słuchajcie, no myślałem, że po prostu będą bardziej ustawione te ryby. E, chodziło mi bardzo o świnki dzisiaj, żeby połowić. Coś udało się, e, natomiast no liczyłem na więcej tych ryb, żeby się po prostu ustawią i będę, będę je systematycznie mógł odławiać. E, natomiast co, no były małe, e, około trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów. E, nie mierzyłem tego, nawet szkoda było. I, i co, no po prostu chimeryczne, no jakieś podejście, jedno, dwa brania, za chwilę już spokój, cisza, nic, ani drgnięcia, za jakieś, nie wiem, czterdzieści minut, godzinę, znowu jakieś podpłynięcie, znowu jakieś ewentualnie ryba wyholowana, albo jakaś spinka, albo, albo jakieś branie. Także powiem wam, że no nie można było się jakoś e, spróbować do nich, e, że tak powiem, e, dostosować. Próbowałem i haczyki, i przypon dłuższy, krótszy, i, i, i robaki, kombinowałem też kolorystykę e, zakładania, rzucałem bliżej, dalej, w prawo, w lewo. Myślałem, że gdzieś na rozmyciu są, gdzieś, gdzieś może do góry, gdzieś odskakują w środek, gdzieś Dunajca. Próbowałem tam ze, ze trzy cztery metry dalej rzucać.
No nic, nic po prostu za bardzo się nie udało. Kilka rybek tam z tego, co mogliście zauważyć, udało się złowić. Nie jakieś duże, piękne okazy, natomiast no jakaś aktywność ryb była. Natomiast żeby to było naprawdę ustawione ryby i można było je systematycznie odławiać, no niestety nie, nie było czegoś takiego. No ale cóż, dzień uważam za zaliczony, jakieś nowe doświadczenia, nowe rzeczy do przemyślenia. No i co, następnym razem trzeba przyjechać i, i spróbować, może uda się, może spróbować w inne miejsce. Może tutaj akurat dzisiaj, nie wiem, żerowały same małe, gdzieś duże są w innym miejscu, bardziej w środku Dunajca. No nie mam pojęcia. Troszkę do przemyślenia, zastanowienia się. No i co, no to trzeba jeździć na ryby, nad wodę, żeby mieć jakieś porównania, jakieś efekty ewentualnie złowionych ryb i cóż, no, no co można więcej powiedzieć. Ja uważam dzień za udany. Dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, zachęcam do subskrypcji. Dajcie kciuka w górę. Możecie jakiś komentarz, wasze jakieś podpowiedzi, jakieś sugestie możecie napisać pod spodem w komentarzu. No i cóż, trzymajcie się, na razie, cześć!